Nazywam się Milena Kozłowska, pracuję w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Prowadzę zajęcia crossfitu i treningu funkcjonalnego. Crossfit jest to system treningowy o dużej intensywności. Łączy ze sobą trening siłowy z treningiem kondycyjnym. Jego zadaniem jest podniesienie efektywności naszego organizmu w wielu płaszczyznach. Ma za zadanie pracować nad naszą kondycją, wydolnością, siłą, koordynacją, zwinnością. Jego ogólnym zadaniem jest podniesienie naszej sprawności fizycznej. Od dziecka lubiłam sport. Moją ulubioną lekcją w szkole był W F. Trafiłam na naprawdę dobrych nauczycieli W F-u. Na początku był pan Przeździecki, pan Rosiński, później w szkole średniej pani Elert. Oni tak naprawdę pokazali mi, że sport jest przyjemny, że, że, że bez sportu ciężko jest żyć. Pracowałam w Mosirze, pracowałam w sekretariacie, no i to nie było coś, co, co chciałabym zawsze robić, tak, że siedzieć za biurkiem, bo brakowało mi tego kontaktu z ludźmi, tego, tego sportu. No i brakowało instruktora do trampolin. No i koleżanka do mnie mówi: Mila, może, może ty, może byś to poprowadziła. Ja mówię, no w sumie, dobra, pojadę na szkolenie, poprowadzę. E, ale jednak pojechałam na szkolenie, chwilę to prowadziłam, no ale jednak to nie było to. Ja jednak ja, ja wolę ciężary, wolę się zmęczyć, wolę jakoś siłowo po, poćwiczyć i zaczęłam się szkolić właśnie w stronę ciężarów i, i w ten sposób crossfit. Crossfit jest dyscypliną, która łączy ze sobą wiele dyscyplin sportowych, zaczynając od lekkiej atletyki, czyli od biegania, skoków wzwyż, skoków w dal, poprzez wszelkie sporty siłowe. Mam na myśli trójbój siłowy, podnoszenie ciężarów, kalistenikę i myślę, że właśnie dzięki tej różnorodności wybrałam crossfit. Tak naprawdę każdy może uprawiać crossfit, czy to jest osoba e, początkująca, czy osoba zaawansowana, kobieta, mężczyzna. W ciągu sezonu mamy na zajęciach około trzydziestu osób, to jest, to jest dużo osób e, i mamy naprawdę rozbieżność, czyli są, e, jest młodzież szesnastoletnia, są, jest pan przed siedemdziesiątką, kobiety, mężczyźni, osoby otyłe, osoby, które chcą e, nabrać trochę ciała, wyrzeźbić sylwetkę. Każdy z nich ma jakieś inne potrzeby, cele treningowe i właśnie to pokazuje, że, że te zajęcia są dla każdego.
Każda aktywność fizyczna jest lepsza niż siedzenie na kanapie. W internecie jest wiele filmików instruktażowych, ale nie wystarczy obejrzeć jakiegoś YouTube'owego filmiku, żeby wykonywać poprawnie ćwiczenie. Na pewno ćwicząc na sali lepiej wykonamy ćwiczenie. Ja duży nacisk kładę na technikę i na treningu na bieżąco mogę korygować błędy. Mówi się, że grupa jest odzwierciedleniem, odbiciem lustrzanym swojego trenera. Ja się z tym zgadzam. To są mocne charaktery, są to silne osoby, ale są to też osoby, które mają wspólną pasję, wspólny cel, wspólne marzenia. Myślę, że się dobrze dogadują, wzajemnie się motywują. I na swojej drodze poznałam wielu wartościowych szkoleniowców, czy to w Polskiej Akademii Sportu, czy w Akademii Kulturystyki, Fitness i Trójboju Siłowego, w Polskim Stowarzyszeniu Kettlebell Fitness. Jednak na mojej drodze pojawił się bardzo wyjątkowy człowiek z ogromną wiedzą, jest to Sebastian Kuliński. To on mnie nauczył podstaw i systematycznie podnosi moją wiedzę. Myślę, że nie tylko moim marzeniem, ale wszystkich instruktorów i trenerów w Ostrowie jest to, by powstała sala z prawdziwego zdarzenia, duża sala pełna sprzętu. Chciałabym podnosić świadomość ludzką, żeby te osoby, które przychodzą na ćwiczenia, nie podążały tylko za modą, że teraz aktywność fizyczna, sport jest trendy, siłownia jest trendy, tylko raczej, żeby wiedziały, miały tą świadomość, że, że sport to, sport to naprawdę zdrowie i żeby robiły to, bo, bo, bo lubią to, bo kochają. Determinacja, technika i energia. To było najprostsze pytanie. Poza crossfitem kocham dwoje łobuzów. Ole i Kubę to są moje dzieciaki. Nad tym pytaniem nie musiałam się zastanawiać w ogóle.